Dziś chcemy porozmawiać o kimś wyjątkowym, o cichym bohaterze naszej wiary, o świętym Józefie, opiekunie świętej rodziny i patronie każdego z nas, którzy szukają siły w codziennym życiu. Kiedy myślimy o świętym Józefie, widzimy mężczyznę pełnego pokory, który przyjął wolę Bożą nawet wtedy, gdy nie rozumiał jej w pełni. Pismo Święte mówi nam w Księdze Przysłów: zaufaj Panu z całego swego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Przysłów trzy, pięć. To właśnie zrobił święty Józef. Zaufał Bogu całkowicie, gdy anioł przyszedł do niego we śnie i powiedział, aby nie bał się wziąć Maryi za żonę. A później, gdy znów we śnie otrzymał ostrzeżenie, wziął dzieciątko i jego matkę i uciekł do Egiptu, aby chronić ich przed Herodem. Jak pięknie przypomina nam Ewangelia według świętego Mateusza. Wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. M T godzina druga czternaście. Święty Józef nie zadawał pytań, nie zwlekał, po prostu działał z wiarą i odwagą, które pochodziły z jego głębokiego zaufania do Boga. W naszym współczesnym świecie, pełnym niepewności i wyzwań, jak bardzo potrzebujemy tej samej siły i opieki, jaką dawał święty Józef swojej rodzinie. Czy nie jest prawdą, że każdego dnia stajemy przed sytuacjami, które nas przerastają? Może są to trudności finansowe, problemy w rodzinie, choroby bliskich, czy po prostu uczucie, że nie wiemy, którą drogą pójść. W takich momentach możemy zwrócić się do świętego Józefa, tego cichego P R A C O W T E G O Cieśli z Nazaretu, który znał trudy życia, znał pot pracy swoich rąk, znał zmartwienia ojca i męża. On nie był kimś dalekim od naszych spraw, był zwykłym człowiekiem, który codziennie budził się, aby zapewnić byt swojej rodzinie, który martwił się o ich bezpieczeństwo, który uczył Jezusa swojego rzemiosła. Właśnie dlatego Jego opieka jest dla nas tak bliska i realna. Kiedy modlimy się do świętego Józefa o opiekę, prosimy kogoś, kto naprawdę rozumie nasze ludzkie potrzeby. Prosimy obrońcę rodzin, patrona pracujących, tego, który nigdy nie zawodzi tych, którzy mu ufają. Historia Kościoła jest pełna świadectw ludzi, którzy w swoich najtrudniejszych chwilach zwrócili się do świętego Józefa i otrzymali pomoc. Nie zawsze była to pomoc widowiskowa czy natychmiastowa, ale była to pomoc pewna, trwała, taka, która przynosiła prawdziwy pokój serca. Święta Teresa z Avila, wielka mistyczka i reformatorka, mawiała, że nigdy nie prosiła świętego Józefa o coś, czego by jej nie wyjednał. Mówiła o nim z taką miłością i wdzięcznością, bo doświadczyła jego potężnego wstawiennictwa. Ale czym naprawdę jest ta siła, o którą prosimy świętego Józefa? Czy to siła fizyczna, aby podnosić ciężary? Czy to siła charakteru, aby nie ugiąć się przed przeciwnościami?
Tak, to wszystko, ale jest to przede wszystkim siła duchowa, siła, aby pozostać wiernym Bogu nawet wtedy, gdy nie rozumiemy Jego planów. To siła, aby kochać bezinteresownie, tak jak święty Józef kochał Jezusa, wiedząc, że nie jest jego biologicznym ojcem, ale będąc dla niego najlepszym ojcem, jakiego można sobie wyobrazić. To siła, aby chronić i troszczyć się o innych, nawet gdy wymaga to od nas poświęcenia. To siła, aby pracować uczciwie i z godnością, nawet gdy praca jest ciężka i mało spektakularna. To siła, aby żyć w ciszy i pokorze, nie szukając uznania czy poklasku, ale wiedząc, że Bóg widzi nasze serce i to wystarczy. Gdy zastanawiamy się nad życiem świętego Józefa, widzimy wzór dla każdego z nas. Nie pozostawił nam żadnych słów zapisanych w Piśmie Świętym, ani jednej wypowiedzi, ani jednej mowy. A jednak jego życie mówi do nas głośniej niż tysiące słów. Jego czyny pokazują nam, jak żyć wiarą na co dzień. Jak często zastanawiamy się, co powiedzieć w trudnej sytuacji, jak wyrazić swoją wiarę słowami? Święty Józef uczy nas, że nasze życie, nasze czyny, nasza wierność codziennym obowiązkom, to wszystko jest świadectwem naszej wiary. Nie musimy być wymownymi kaznodziejami ani uczonymi teologami. Wystarczy, że będziemy kochać, pracować uczciwie i ufać Bogu, tak jak On. Co możemy się nauczyć od świętego Józefa w kontekście naszego codziennego życia? Po pierwsze, że milczenie nie oznacza słabości. W świecie, który nieustannie krzyczy, gdzie każdy chce być słyszany, święty Józef przypomina nam wartość ciszy, refleksji i słuchania głosu Boga w naszym sercu. Po drugie, że praca jest szlachetna i godna, bez względu na to, czy jesteśmy prezesami wielkich firm, czy skromnymi pracownikami fizycznymi. Święty Józef był cieślą, pracował swoimi rękami, tworzył rzeczy użyteczne i piękne, zarabiał na życie poszanowany przez społeczność za swoją uczciwość i umiejętności. Po trzecie, że rodzina jest najważniejsza. Święty Józef poświęcił całe swoje życie dla Maryi i Jezusa i bezpieczeństwo i szczęście były jego priorytetem. Jakże często w dzisiejszych czasach zapominamy o tym, co naprawdę ważne, goniąc za tym, co przemija? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak święty Józef radził sobie ze swoimi wątpliwościami? Bo przecież musiał mieć wątpliwości, był człowiekiem jak my. Gdy dowiedział się, że Maria jest brzemienna, Ewangelia mówi nam, że zamierzał oddalić ją potajemnie, M T godzina pierwsza dziewiętnaście, bo nie chciał narazić jej na hańbę. To pokazuje nam, że był człowiekiem myślącym, rozważającym swoje decyzje, troskliwym i delikatnym. Ale gdy otrzymał odpowiedź od Boga przez anioła, nie wahał się ani chwili. To jest wielka lekcja dla nas wszystkich. Możemy mieć wątpliwości, możemy nie rozumieć wszystkiego, ale gdy Bóg nam wskazuje drogę, powinniśmy podążać za Nim z ufnością.
Wiara nie oznacza braku pytań, ale oznacza zaufanie mimo pytań. Jak więc możemy konkretnie prosić świętego Józefa o opiekę i siłę w naszym życiu? Przede wszystkim módlmy się do niego z prostotą i szczerością, tak jak rozmawialibyśmy z ukochanym ojcem czy dziadkiem. Możemy powiedzieć: Święty Józefie, który chroniłeś Jezusa i Maryję, chroń także moją rodzinę. Ty, który pracowałeś uczciwie, aby zapewnić byt swoim bliskim, wspomóż mnie w mojej pracy. Ty, który byłeś posłuszny woli Bożej, nawet gdy była trudna do zrozumienia, pomóż mi także przyjmować plany Boże z ufnością. Nie musimy używać skomplikowanych formuł. Święty Józef był prostym człowiekiem i rozumie prosty język serca. Odpowiedź na pytanie, dlaczego powinniśmy zwracać się właśnie do świętego Józefa, jest prosta, ponieważ nigdy nie zawodzi. Przez wieki niezliczeni ludzie doświadczyli jego potężnego wstawiennictwa. Jest nazywany patronem dobrej śmierci, ponieważ zmarł w ramionach Jezusa i Maryi. Czy można sobie wyobrazić piękniejsze odejście? Jest patronem Kościoła Powszechnego, ponieważ tak jak opiekował się świętą rodziną, tak opiekuje się całą rodziną wiernych. Jest patronem robotników, ojców, małżonków, emigrantów, tych, którzy szukają mieszkania, bo sam doświadczył wszystkich tych sytuacji. Był robotnikiem, był ojcem, był małżonkiem, był emigrantem uciekającym do Egiptu, szukał schronienia dla swojej rodziny w Betlejem. Kiedy czujemy się przytłoczeni życiem, gdy wydaje się nam, że nie mamy siły, aby stawić czoła kolejnemu dniu, wtedy właśnie możemy zawołać: Święty Józefie, daj mi swoją siłę. I On da nam ją, nie przez jakieś magiczne zmiany w naszych okolicznościach, ale przez wzmocnienie naszego ducha, przez przypomnienie nam, że nie jesteśmy sami, że Bóg jest z nami, tak jak był ze świętym Józefem. Ta siła objawi się w spokoju serca mimo burzy, w nadziei mimo trudności, w zdolności do podjęcia następnego kroku, nawet gdy nie widzimy całej drogi. To właśnie obiecuje nam Psalm czterdzieści sześć. Bóg jest dla nas ucieczką i siłą, pomocą w utrapieniach bardzo pewną. Pamiętajmy również, że święty Józef uczy nas odpowiedzialności. Gdy anioł ostrzegł go o niebezpieczeństwie, nie zastanawiał się długo, nie czekał na lepszy moment, wstał w nocy i działał natychmiast. W naszym życiu też przychodzą takie momenty, gdy Bóg woła nas do działania, gdy ktoś potrzebuje naszej pomocy, gdy musimy podjąć trudną decyzję. Święty Józef pokazuje nam, że prawdziwa wiara to nie tylko modlitwa, ale także czyn, że miłość objawia się w konkretnych gestach, w poświęceniu, w gotowości do działania dla dobra innych. I co z tą ochroną, o którą prosimy? Czy święty Józef może naprawdę nas chronić? Tak, może i chce. Chroni nasze rodziny przed rozpadem, chroni nasze małżeństwa przed kryzysami, chroni nasze dzieci przed złem tego świata, chroni naszą pracę i środki do życia, chroni naszą wiarę przed zwątpieniem. Oczywiście, nie oznacza to, że nigdy nie spotkają nas trudności. Spotkały one przecież samego świętego Józefa.
Ale oznacza to, że w trudnościach nie będziemy sami, że będziemy mieli siłę, aby przez nie przejść, że ostatecznie dobro zwycięży, bo jesteśmy pod opieką tego, który chronił samego Syna Bożego. Módlmy się więc z ufnością: Święty Józefie, przyjdź nam z pomocą. Ty, który przyjąłeś Maryję jako swoją małżonkę, ochraniaj nasze małżeństwa. Ty, który wychowałeś Jezusa, naucz nas być dobrymi rodzicami. Ty, który zarabiałeś na chleb swoją uczciwą pracą, błogosław naszej pracy. Ty, który słuchałeś głosu Bożego we śnie, pomóż nam słyszeć, co Bóg mówi do naszego serca. Ty, który byłeś posłuszny nawet gdy nie rozumiałeś, daj nam łaskę posłuszeństwa woli Bożej. Ty, który nie bałeś się podjąć odpowiedzialności za Maryję i Jezusa, pomóż nam nie uciekać od naszych odpowiedzialności. Ty, który żyłeś w prostocie i pokorze, naucz nas tych cnót w świecie, który ceni pokazność i pychę. Niech święty Józef będzie dla nas wzorem i obrońcą. Niech jego milcząca, ale potężna obecność towarzyszy nam każdego dnia. Niech jego wiara dodaje nam odwagi, jego pokora uczy nas szacunku, jego miłość inspiruje nas do bezinteresownego dawania siebie innym. I niech wiedza, że mamy takiego opiekuna w niebie, napełnia nasze serca pokojem i ufnością, że wszystko się ułoży, bo Bóg ma plan dla każdego z nas, a święty Józef pomaga nam ten plan odkryć i realizować. Zakończmy naszą refleksję dzisiaj z wdzięcznością za dar świętego Józefa, który Bóg dał Kościołowi i każdemu z nas osobiście. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, jeśli poczułeś obecność świętego Józefa w swoim życiu, napisz w komentarzach Amen lub podziel się tym, co czujesz w swoim sercu. Zmentalizuj swoje prośby i błogosławieństwa, wyobraź sobie, że są już spełnione, bo Bóg przez wstawiennictwo świętego Józefa wysłuchuje modlitw swoich dzieci. Jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje tych kilku minut światła, nadziei i modlitwy, podziel się tym materiałem. Wyślij go przyjacielowi, członkowi rodziny, każdemu, kto szuka siły i opieki. Na ekranie zobaczysz kolejne filmy, które pomogą Ci kontynuować tę drogę modlitwy i otrzymywania błogosławieństw. Niech święty Józef Cię strzeże, niech Bóg Cię błogosławi, a Duch Święty prowadzi Cię każdego dnia. Idź w pokoju, wiedząc, że nie jesteś sam, że masz potężnego opiekuna w niebie. Amen.